Chciałabym teraz przejść do tej drugiej grupy osób, o których wspominałyśmy, czyli tych, które są dotknięte chorobami neurodegeneracyjnymi. Co właściwie oznaczają takie choroby? Co, co się w nie wlicza? Czym są?
Mhm. No to jest grupa chorób związanych z postępującym uszkodzeniem komórek budujących struktury należące do układu nerwowego, tak? Czyli co za tym idzie, jest to postępujące zaburzenie czynności zarówno ruchowych, jak i takich zdolności myślenia i zapamiętywania, no, które z biegiem czasu są na tyle poważne, że no, często uniemożliwiają prawidłowe funkcjonowanie osobie dotkniętej.
I w jaki sposób wygląda terapia takich osób?
Mhm. No jest to stymulacja, tak, tych funkcji pamięci, uwagi, funkcji językowych, która ma na celu no, opóźnienie postępu tego otępienia. No i co za tym idzie, dłuższego utrzymania samodzielności życiowej pacjentów. No innymi słowy, jest to taka mobilizacja do pracy umysłowej, krótko mówiąc.
Mhm. A czy istnieją jakieś, nie wiem, predyspozycje osobowościowe, które um, zwiększają szanse na zachorowanie na jedną z tych chorób?
No, istnieją opinie, że wyższe wykształcenie i wyższy status społeczno-ekonomiczny powodują stosunkowo późniejsze pojawienie się tutaj objawów choroby. Natomiast ja w swojej pracy spotkałam się z osobami w bardzo młodym wieku, a o wysokim, znaczy bardzo młodym stosunkowo, tak, jak do stopnia zaawansowania tej choroby, z wyższym wykształceniem, o wysokim statusie społeczno-ekonomicznym, więc jakby no na tym gruncie wydaje mi się, że potrzeba więcej badań, żeby, żeby to stwierdzić, czy osobowościowo, bo jakby biologicznie wiemy, że są jakieś takie podatności czy genetyczne dziedziczenie, natomiast osobowościowo wydaje mi się, że to wymaga jeszcze badań.
Mhm. Okej. To może w przyszłości się dowiemy, co tutaj nas predysponuje do tego.
No.
Wydaje mi się, że jedną z najbardziej powszechnych chorób tego typu jest zespół Alzheimera, przepraszam. Na czym dokładnie on polega?
No, choroba ta powoduje ob-, takie objawy jak no, problemy z pamięcią, zaburzenia pamięci, orientacji w czasie, trudność ze rozpoznawaniem innych osób, zapominanie słów i trudności w wykonywaniu jakichś takich złożonych zadań. Często też osoby dotknięte tym schorzeniem, no jakby przestają się interesować tym, co się dotychczas interesowali, tak porzucają hobby, stają się drażliwe, no wiele rzeczy im się po prostu nie podoba. No i jak wiemy, no wszystkie te objawy powodują no coraz gorsze funkcjonowanie w codziennym życiu i no potrzeba jest pomocy z osób bliskich. No niestety choroba ma charakter postępujący, natomiast ważne jest takie wczesne zajęcie się leczeniem, tak? Zarówno jeżeli chodzi o farmakoterapię, jak i właśnie terapię poznawczą, bo im wcześniej zajmiemy się leczeniem tych objawów, tym być może dłużej osoba będzie w stanie samodzielnie funkcjonować.
Czyli jest jakaś możliwość na to, żeby opóźnić ten rozwój choroby.
No, tak, tak, tak.
Myślę, że taką inną znaną chorobą otępienną jest choroba Parkinsona. Na czym ona polega?
No tutaj na pierwszy plan wysuwają się przede wszystkim objawy ruchowe, takie charakterystyczne drżenie, ale też spowolnienie ruchowe i sztywność mięśniowa. Natomiast znacząca grupa chorób pozostaje, chorych pozostaje dłużej sprawna intelektualnie niż jest w przypadku choroby Alzheimera. Natomiast zdarza się też występowanie zaburzeń funkcji poznawczych, jednak one są trochę inne niż w chorobie Alzheimera. Są to zaburzenia pamięci tak o charakterze ilościowym, bardziej niż jakościowym, tak? Osoba, jeżeli osoba ma większe problemy z koncentracją, więc tak zapomina mm, jakichś takich rzeczy konkretnych, natomiast w chorobie Alzheimera jest to totalne takie mylenie jakościowe rzeczy, nie tylko zapominanie.
Mhm.
No z racji tego, że w chorobie Parkinsona jest często zachowana ta świadomość choroby, choroby postępującej, no mamy też dużo przypadków no, obniżenia nastroju, a nawet depresji u pacjentów dotkniętych tą chorobą, no, z racji świadomości swojego stanu.
Czy poza tymi dwoma wspomnianymi chorobami istnieją jeszcze jakieś inne choroby neuro, neurodegeneracyjne?
No istnieją, natomiast ja w swojej praktyce tak najbardziej, najczęściej, jeżeli chodzi o neurodegeneracyjne, to spotykam się z tymi dwiema rzeczywiście.
Mhm. A proszę powiedzieć, e, kiedy poza skorzystaniem z pomocy neurologa należy zgłosić się właśnie do neuropsychologa?
No, jak najwcześniej, tak jak mówiłam, tak? Jeżeli już rzeczywiście korzystamy z tej pomocy neurologa i mamy taką diagnozę, czy ktoś z naszych bliskich ma, no to warto również skorzystać z pomocy neuropsychologa, bo nawet jeżeli pacjent nie będzie jakiejś takiej stałej terapii co tydzień, nie? To, to może dostać wskazówki, jak pracować samodzielnie. Mówię, bardzo ważna jest praca samodzielna pacjenta i jego rodziny. Właściwie zawsze jest ważna <laughs> praca samodzielna, nie tylko w przypadku tej choroby, czy tam tych chorób.
Mhm.
No ale może dostać takie wskazówki, jak sobie na co dzień stymulować ten swój intelekt, tak? Czyli na przykład wybrać inną drogę do sklepu niż zwykle, tak? Iść na spacer gdzie indziej, nie wiem, kupić inne produkty spożywcze niż zwykle. Wiadomo, że osoby, seniorzy bardzo są przywiązani do, do, do tych rzeczy, do jakichś produktów, właśnie swoich nawyków, więc no warto, jeżeli pacjent jest jeszcze w dobrym stanie, tak, i zrozumie to, że może sobie zmienić swoje funkcjonowanie, znaczy może sobie zmienić takie drobiazgi w swoim życiu, że to jest dla niego stymulacja, tak, na przykład, nie wiem, napisać coś czasem lewą ręką, jeżeli prawa ręka jest ręką dominującą, próbować liczyć w pamięci, a nie na kalkulatorze, no właśnie wybrać inną ścieżkę na spacer, ale też zajmować się takimi rzeczami manualnymi, jeżeli lubi jakieś składanie modeli, robienie na drutach, rozwiązywanie krzyżówek, no to wszystko bardzo dobrze działa, ale czasami no, osoba nie jest świadoma, że takie proste rzeczy wystarczą, tak, że to nie trzeba skakać na paralotni, żeby sobie stymulować intelekt, nie?
Swoich nawyków. Mhm.
Wystarczy iść inną ścieżką. I myślę też, że taki wczesny kontakt z psychologiem, ze specjalistą, no to zarówno dla pacjenta, jak i dla rodziny mógłby być korzystny w kwestii przygotowania go, tak, do tego, że choroba jest postępująca, rodzinę przygotowania do tego, co się dzieje z pacjentem, tak, co się będzie działo, jak można mu pomóc, jak sobie pomóc. No więc wiele jest, wiele jest plusów takiego wczesnego kontaktu z psychologiem.
Mówi Pani w kontekście tych chorób przede wszystkim o osobach starszych. Jaki jest taki wiek, w którym można zauważyć najwcześniejsze objawy chorób otępiennych?
Mhm. No bardzo różne, tak jak mówiłam. Bardzo różne. No, to zależy.
Okej, czyli raczej nie dotyka to osób młodszych, tak? Dotknięto tą grupą.
No nie dotyka to osoby, o, osób młodszych na przykład, ale może dotknąć osoby pięćdziesiąt plus. No to, to, to jest stosunkowo młoda osoba, tak? Ale, ale może, można już u takiej osoby zaobserwować pierwsze objawy.
Mhm. Czyli to też jest kwestia bardzo indywidualna, jeśli chodzi o te objawy.
Mhm. Tak, bo to się wiąże, przepraszam, że jeszcze będę tutaj wejdę w słowo, bo to się też wiąże no właśnie z takimi
Mhm.
indywidualnymi doświadczeniami danej osoby, bo jest to coś takiego, jest to taka struktura niezbadana i brzmi trochę bajkowo, ale nazywa się rezerwa mózgowa. No jest to taki, takie, takie coś, <laughs> co pozwala sobie radzić z różnymi obciążeniami, które nas spotykają. No i każdy tą rezerwę mózgową ma różną. I no jeżeli nawet, jeżeli ktoś ma ją dużą, ale spotkały go po drodze gdzieś jakieś obciążenia, na przykład stresowe, na przykład, nie wiem, choroba nowotworowa własna, tak? No to to już wyczerpuje te, te struktury, które służą nam do, do obrony przed obciążeniami, tak? Więc jeżeli one wcześniej zostały, jeżeli osoba została wcześniej narażona na jakieś stresy, na jakieś trudne sytuacje, no to jest słabsza, tak? Więc no, te objawy, jeżeli ma jakąś predyspozycję, no to te objawy mogą się pojawić wcześniej.
Rozumiem.